Piąteczka, ale są już w punkty mocy do Franka. Tak, była szóstka. Jeśli będę przedstawiać, nic nie będę mówił, jest szóstka. Do pana P10. <clears throat> Do Gina 10. Do Edbitowca 21 i proszę legendę. O. Serio? Serio? Naprawdę? Do Mortisa jest drugi gadżet? Mortis przeładowuje szybciej. Mortis przeładowuje szybciej przez 4 sekundy. Co przeładowuje? Aż myślałem, że to będzie jakiś zadymiarzyk. Dobra, dobra, żeby nie było, jest nazwany. Subskrybujcie, załapkujcie, żeby było więcej tego. I otóż w tym odcinku już rozdam te punkty mocy. A te punkty mocy oczywiście będą do... Gdzie on? Do pana P. Znaczy do Nani, sorry, to jest Nani. Ja, to jest Nani. Tylko ja muszę przetestować, Jezu, a już myślałem, że to będzie Star Power. To na długo żeby się łatwiej grał. Ale co on przeładł? A, to nie munitions. A czemu do niego jest drugi gadżet? Ja, wszystko tylko nie do Mortisa. Wszystko tylko nie do Mortisa. No ja jeszcze internetu nie mam ekstra. Zobaczyć, czy to się jeszcze nagrywa. Nagrywa. Wiedziałem z tego, że z tego megaboxa będzie szóstka. Ja jeszcze się ruszać nie mogę do ekstra. Już ruszaj. Chwila, muszę to zobaczyć. Ej, faktycznie przeładowuję przez 4 sekundy szybciej. Ty, faktycznie! Ej, niezły gadżet, muszę przyznać. Na Mortisa jest on nawet spoko, no bo zobaczcie, jak on wolno przeładowuje. Jak on przeładowuje wolno. No Mortisa to jest bardzo dobry gadżet. No i ekstra jeszcze przez to, że coś takiego czasem się dzieje, to mi laguje 3 lata. Gin, gin, gin. A w sumie mógłbyś mi nas przyciągnąć, nie obraziłbym się. Ej, Shelly. Ja. Jezus, a już myślałem, że to będzie zadymiarz. Ja już myślałem, że to będzie Leon. Już myślałem. O kurde. Tak, przyciągnij mnie. Nie, no niestety nie. Nie przyciągnąłeś mnie. Czemu nie mnie?
<laughs> Kamper. O co za te bambaryły? Ty, bo jaka jest mała strefa. Tak, miejcie bossa dla siebie. Ja was po tym podle zaatakuję. Auć! Jeszcze mi laguje! Właśnie. Ale ja tu wszystkiego unikałem bardzo dobrze. No ekstra. No i super, bardzo ekstra rozgrywka. Bardzo fajny gadżet. Nie no, wcale nie fajny. Czemu doszedł drugi gadżet? Czemu ja się pytam? Czemu? Sobie do innych zajrzę, czy mają inny gadżet. Na szczęście nie. Ja, no najgorzej. A mogłem dostać, zamiast tego gadżetu, mogłem dostać gadżet do Karla, gadżet do jeszcze kogoś lub Star Power lub, pokażę wam, kogo mogłem dostać. Lub mogłem dostać jego. Najlepszego zadymiarza w gierce, którym uwielbiam grać. Wow. No ale zwiększyli jeszcze ten zasięg? Wow. Po prostu wow, nie wiedziałem, że mu zasięg zwiększyli. Wow. Dobra, jeszcze jedna giera tym Mortisiem. I kończymy. Robiłem ten odcinek tylko dlatego, że wiecie.
Zostało 4 dychy, ja ma 4 dychy.
No, że po prostu, no wiecie, no, bo mi wyleciała szóstka z Megaboxa, ja, szkoda, że nie siódemka. By była nawet szansa, żeby wpadł jakby wypadł Star Power, to potem byłaby szansa, żeby postać wyleciała.
Kupiłam prasowane, dali tanio.
Fajnie by było. Tak, idź tam atakuj Sandy, ja się tu pokampię oczywiście. Bo takie moje życie. Ale co tak laguje, że jakoś mniej łopata mi się robi? Zobaczcie tylko sami. Ona mi się mniej robi i tyle. No lecz się.
I tam zapłacili tego i
Ja nienawidzę, jak laguje.
Wszystko prasowane, jakby wyszło tam wszystko 30 chyba, a tam ponad 7.
Dobrze jest, źle jest. Ekstra. Super.
Na pewno drożej, ale się nie będę ścierać, bo jest lepsze.
Super.
4000.
Super. Ekstra. Laguje dalej? Nie laguje.
Czy się ściera, to jak?
Okej,
Ale to ściera, to nie będzie cały czas
No! Przekliknąłem, przecież ja to kliknąłem. Przecież ja to kliknąłem. Czemu?
Tam gdzieś jakieś garaże.
A mogłem sobie nawet wykorzystać ten Star Power. Znaczy gadżet, sorry. Tak myślałem, że tam to się... Tak myślałem. O nie, to jest przecież ból. No ja.
W łazience to
I dopiero teraz mi tego użyło. No.
ja uważam.
Kurde.
Ale
A tak przy okazji, Aniela, jeśli to oglądasz, to kiedy będziesz miała tego Skype'a? Dobra, koniec tematu. Ja. Nie no, koniec odcinka. Zaraz.
Gdzie
to nie są jakieś
O, i teraz mi nie laguje w 10 sekundzie, oczywiście. I oczywiście w piątej sekundzie mi zaczyna nie lagować. No ekstra, ekstra, ekstra. <sighs> Dobra, właśnie widzieliście, jak rozdawałem punkty na niego. Dostałem wszystko z Megaboxa, więc do zobaczenia jeszcze dzisiaj i pa pa.